Siema. Um, jak już widzicie, trochę się podziało, ale już biegnę z wyjaśnieniami. Yy, rozm- rozmnażałem spinki, ale niestety misklikiem wyłączyłem nagranie, dokładnie to telefonem, bo położyłem na klawiaturze. Bardzo was za to przepraszam, jest mi głupio. Ale tak, już będę z wyjaśnieniem. Byłem po jaja Rock Drake'ów. Tak, miałem taki plan. Będzie ten plan na pewno kontynuowany. Um, no i niestety nie udało mi się zdobyć jaj. No, ponieważ spotkałem fajną istotkę na swojej drodze, która miała czterdzieści tysięcy H P i dużo biła, uśpiła mi spin, spinkę, później drugą spinkę mi zabiła, no i tamta już poszła z górki. Więc no, to był na początek. Później poszedłem oswoić spinki tutaj. E, no bo, Boże, taki sam samiec. Nie podoba mi się. Więc no. Czym ty się różnisz? dwadzieścia sześć. Aha, no troszeczkę się różni, różnicie. Dosłownie dwoma kolorami. E, wracając. Mm. No, o czym ja mówiłem? No, że mnie tam zabiło, bla, bla, że oswoiłem, a, oswoiłem spinki, no i postanowiłem, że ja się tak łatwo nie poddam. I jeszcze raz pojedziemy tam. Tylko no, będę musiał sobie wyekspić dinki. I muszę, muszę się nastawić na to, co tam będzie. Bo ja już wiem, co będzie po drodze. Więc no. Taki smutny. No i ogólnie to też robiłem tu rzeczy, ale takie, co, co sobie mogę porobić tak samemu. E, Mm, I dodałem też tam poziom ino. I muszę niestety dalej pofarmić. Minusik mały. Ale to spokojnie spinę sobie dzisiaj w, um, poekspimy. Więc no. Mm. Dlatego chcę jakąś polować na jakąś mutację. Tak będzie mi łatwiej. Ej, nie, ale dobra. Te, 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 ten spino będzie git. E, bo te będą mi służyć do rozmnażania, a ty będziesz miał już imprint. Więc plusik, nie? Właśnie zobaczyłem twoje staty czterdzieści fooda. Żart. Ale no, dobra, wracając. Nie, nie, nie wrzucę wam tego, bo byłem tam mocno podirytowany faktem, tym, że już któryś raz ginę. Więc nie ma sensu co wam to tego dawać. No po prostu szedłem chwilę i zginąłem. Uhu. Tak, no niestety tak wyszło. E, też powiedziałem tam, że muszę te oswoić w końcu parazaury. Mm, żeby zrobić farmę elektroniki i tak dalej. Więc no. Hmm. To jest moje szczęście niestety, no. Nic mi nie wychodzi na razie w arku. Więc szybko się... Pewnie za nowo, na nowo tam się za szybko nie wybiorę. No dobra, macie tutaj żarcie jeszcze. A, więc no. Jak widać, cały czas jest śmiesznie. Fajnie się bawię. A, ba, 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 ba. Tutaj te były już wcześniej. Więc no. A teraz te spinki. Hmm.
Szybciej, szybciej, szybciej. No dobra, to w sumie ja polecę. Ile mam? cztery trzydzieści. Tu mam skałkę. Nie zrespiła mi się skałka jeszcze. Muszę zrobić sobie Ravagera pod... Mm, jak to się nazywa? Pod dużo, dużo wagi. I wybrać się po metal. Bo no, już mi zabrakło. Więc... O, o. Dwa? Nie. Hmm. Kobieta. Jeden do jeden mi wyszedł taki sam. Ha. Dobra, to nie. Ciebie nie będę potrzebować. Ale w to mi jestem na nadzieję. Na razie wyłączę. I zajmę się tobą. Chociaż ty wolno rośniesz. Dobra, lecę po metal. <clears throat> Muszę tutaj sobie ładnie jeszcze... Jezu, ile tu rzeczy do zrobienia. Hmm. Jezu. A jak coś, to mam już do nich nienawiść. Ponieważ jak ja tam biegłem... O, skakuj metalowe. No i nice. Ankylo by się tu przydał, nie? Tu za dużego zagrożenia nie ma. Reinhorn. Mam tu jakieś grzybki. A, nie mam grzybek. A nie, to wtedy tam miałem. Hmm, bo miałem właśnie gatunku Z.
Ale to... Dobra, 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 dobra. Dobra. Przeszedłem. A, tu miałem łatwiejszą drogę. Okej. Nieważne. To, dobra, czyli będę musiał Ankylo jakiegoś oswoić. Ankylo już nieraz oswajam, więc na pewno będziecie wiedzieć, jak się oswaja. Gdzie? Czemu się tepnął ten? Mm. Na razie nawet nie będę tego odpalać. Już wiem, na co bym... Na piec też bym mógł. A, jaki słodziak. A puci, puci, puci. No właśnie, jak ci od razu wzrosło, nie? To miałeś po no, sześćset zdrowia. Dobra, ja zrobię cięcie i widzimy się, jak już po prostu zimprintuję do setki, jak mi już wyrośnie. Dobra, już jest dosłownie końcóweczka. Sprawdźcie mi siodełko. A ten z tego sobie poszedł. No i subcio. Oho, dobra. O nie, nie przejdę tu. Jezu. Jak szybko wyekspić? O, to jest poradnik. Hm. Whoopsie. O, o, dobra. Jakby ktoś nie wiedział, To <clears throat> ta roślinka powoduje to, że dostajemy naraz sześćdziesiąt, e, nie, było sześćdziesiąt, e, czterdzieści, mm, no czterdzieści to gdzieś pięć H P, no tak w sekundę. Więc to jest akurat super. I co jakiś czas wypluwa nam Plant Species Z. No. I to jest to, czym się oswaja te Shine Horny. A ty masz mało H P, Spino. Dobra, najwyżej później sobie ciebie wyleczę. Chodźmy teraz po... Jak widzicie, jak się stoi na dwóch łapkach, to więcej się wtedy zadaje. Takie info dla was. No, przydatne nawet. No ale się wtedy wolniej biega. Coś za coś niestety, nie? Ale no. Plap, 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 plap. Czy to jest pod wodospadem? O! Super, nie? Hm. Dobra, Karkinos. I chyćcie. Wyjaśniamy szybko. A to tylko siedemdziesiąt niestety. Dobra. O, na nowo się porespiły. No nie widzę. <clears throat> Nie są duże levele niestety. Dobra. Do tego Karkinoska ubiję. Mhm. Okej. Fajnie, fajnie.
Niestety, ale... O, znalazł się! O kurde! Co jest? Znalazł się! Jakby ktoś nie pamiętał, to... To jest Ravager, mój drugi, którego oswoiłem, ale podczas przyjścia tu zaginął mi, bo były ustawienia serwera takie, że w wodzie nie, po prostu było speedem się. Byliśmy szybsi niż e, prędkość światła. Więc no, on mi nagle gdzieś wystrzelił i nie wiedziałem, gdzie jest, ale jak widać powrócił do mnie. I cieszę się, bo on ma takie fajne kolorki. Taki, taki, nie jest tak, taki, taki standardowy. Ma tam niebieski grzbiet, tu coś. Jezu, jak się cieszę. Nie ma tak się cieszyć z tego, że starego Ravagera się na nowo odzyskało go. Może? Dobra. A, trzeba cię wyładować. Jezu. Tak się cieszę. Mm, dobra. Mm.
No to też jest kobieta. Mm. Też kobieta. No też ko- Jezu, ja nie mam fajnych samców zielonych. Muszę sobie porządek tego Ravagera zrobić. Trochę strach jest. No dobra, no to by było, myślę, że na tyle. My się widzimy już w następnym odcinku, gdzie pójdziemy po Rock Drake'i. Mam taką cichą nadzieję. Nie chcę zapeszać. Albo coś... O, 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 nie, to nie, to myślałem, że to czerwony kryształ. Albo pójdziemy... Mm, po, oswoić... An- nie, bardziej to oswoić Ankylo, żeby... Dobra. No, tak myślę, że Ankylo pierw. No i później dopiero... No to dziś w dwóch się odcinka powinien zmieścić, a my się widzimy to w następnym odcinku. Więc do następnego, trzymajcie się i cześć.